Mój stary jest fanatykiem wędkarstwa, dlatego pcha się tam, gdzie go nie chcą.
Ciszej, bo nas usłyszą. Patrz, czy nikt nie idzie.
Śmiało, śmiało, proszę się częstować, dokładki też będą. Zaprosiłem państwa, jak się dowiedziałem, że znowu kręcicie ten film o Gałeckich, żeby w końcu powiedzieć ludziom prawdę. Proszę zobaczyć. My tu w naszym okręgu wędkarskim nie mamy nic do ukrycia. Zarybianie sezonowe jest. Jest mała uroczystość dla członków. Są co kadencje wybory prezesa koła, czyli mnie. Wszystko zgodnie z prawem.
Prezesie, można jeszcze kiełbaskę?
Oczywiście, nawet dwie, jak ktoś chce. Do kiełbasy gratis karta wyborcza.
Na talerzu dwie kiełbaski, a na karcie jeden kandydat.
To żeby się nie pomylić. <laughs> No, jest sympatycznie. Rodzinna atmosfera. Zaraz będziemy zarybiać. I na to właśnie idą środki ze składek. A nie na nie wiadomo co, jak twierdzą niektórzy. Pieniędzmi trzeba umieć zarządzać. Po co miałbym kupować te wszystkie namioty, stoły, ławy, bemary na stałe, jak mogę na zarybianie wypożyczyć raz na rok?
Trzy razy!
Trzy razy do roku wypożyczyć, tak jak mówię.
Trzy razy miało być zarybiane do roku, złodzieju! Nagrało się to panu raz powiedział!
Panie Gałecki, chce pan w kryminale skończyć załamanie zakazu sądowego?
Jest 20 metrów? Jest 20! Nagrało się to panu dla sądu, że to on się do mnie zbliża, on się do mnie zbliża.
Ma zakaz zbliżania się za oczernianie mnie i napastowanie.
A wy co tak żrecie? Wiecie, za czyje to jest?
Za państwowe!
To! <laughs> Państwowe! Wasze to jest, wasze!
Nieważne, czy za państwowe, czy za swoje, mi bardziej niż kupować na stałe opłaca się wynająć z OLX-a. Raz czy tam trzy razy do roku.